Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle.
Hej kochani, jestem e, twarzą, ale nie wiem jak długo jestem. Śmieję się, bo e, dzisiaj mają przyjść te dywany e, do Emilii do pokoju. I już słyszę, że mój mąż robi tam rewoltę, więc to nie będzie prosty dzień, to nie będzie miły dzień. E, a jak już wcześniej mówiłam, poszliśmy spać wszyscy bardzo późno, bo chłopcy oglądali tam jakiś film, nie chciałam im przerywać, bo wiecznie to jest takie yy, nie teraz, jutro, pojutrze. Yy, I stwierdziłam, dobra, okej, jeśli oni się czują na tyle dobrze, że wiedzą, że mogą to zrobić, że wstaną rano, nie ma problemu. No i faktycznie oni wstali, ja nie wstałam, nie wysłałam dziecka do przedszkola. E, Koło mnie leżą pierniczki. W dalszej części filmu zobaczycie, e, jak wczoraj pracowałyśmy. Nie będę Wam dawać przepisu, ani tam takich przepisów jak ten mój, to jest naprawdę dużo, choć w sumie pod filmem y, umieszczę Wam link do kanału, z którego brałam przepis. O tak, tak zrobimy. Dobra, jestem. Dzwoniła moja siostra, więc musiałam przerwać. Yy, I mówiłam o tych pierniczkach, także słuchajcie, yy, wczoraj była kupa śmiechu przy tworzeniu tych, e, tam Emilia jest, e, przy tych pierniczkach, tak się śmiałam, ja myślałam, że w ogóle to z tego już nic nie wyjdzie, ja to jestem tak lewa do pieczenia, w sensie lewa, no niby mi tam coś wychodzi, ale ja nie mam takiego czegoś, że mówię, wow, jak było super to piec, o jak mi to rośnie, o jak się to wiecie, ja nie, nie, nie zachwycam się takim e, pieczeniem, bo po prostu dla mnie to jest takie... U mnie ciasta, dzieci, jak dostaniemy tam właśnie od tej kuzynki, czy od mamy ten pasek, czy ten, to zjemy fajnie, ale cała blacha to nie jest dla nas. Na pewno nie, no nie pójdzie, jest oddawana do kur sąsiada, także ja nie piekę, bo nie ma takiej potrzeby. Jeśli mam ochotę na coś słodkiego, to albo właśnie mówię do tej kuzynki, albo y, kupię sobie po prostu pasek czegoś sprawdzonego w sklepie i to jest tyle. E, także no pierniczki robimy, no bo taka jest tradycja, tego się trzymamy, to robimy. Wcześniej robiłam z doktora Oetkera i też się dało je zjeść. Teraz słuchajcie, wyszło mi takie pudło. Przepraszam Was za zmywarę, ale życie toczy się dalej. I no, takie piękne pudło i słuchajcie, tego jest multum, bo ja zrobiłam z podwójnej porcji. Patrzcie tam. Tadam! Także jest tego tak tyle. Tu jeszcze są te właśnie ozdobione, bo te nie są ozdobione, myślę, że będziemy jeszcze zdobić. Emilka, nie spadnij, proszę cię. Także Tak, tu są. Chciałaś się pytać, tu mama wsadziła. Eee, także wrzucę Wam urywki z tego, jak robiłyśmy te pierniczki. Eee, oprócz tego zostałam otagowana przez Martę w biegu eee, do trzynastu pytań i też będę chciała w wolnej chwili Wam te pytania przedstawić. Także teraz się rozłączam i co? I lecę z obiadem.
Dobrze ci idzie, mamo.
<laughs> To się miało nie kleić. <laughs>
Zrobimy z tego chleb.
No, po jak to odkleisz od tego. Bardzo ciemno, ale jak piękne. Smakują, Ema? Pycha, nie?
Ja najpierw tego jem.
Najpierw tego, dobra. Smacznego. Taki piękny Mikołaj. Jaką ma brodę.
A to jest mój.
A tam jest twój. O, tu też piękny kolorowy. Mhm. Super. Super, super. Zabawa była mega, nie?
A patrzcie.
No. <laughs>
A patrzcie.
I tu. Piękne. Super zabawa?
Mm?
Pewnie, że tak. Dobra. Yy, kobieta zmienną jest. Plany zmieniają się yy, cały czas. Mój mąż yy, odratował mi taki stolik, który jest z nami od... Yy, jeszcze przed narodzinami Briana. Brian ma w tej chwili szesnaście lat, więc myślę, że ten stolik jest od siedemnastu lat. To jest taki stary stolik, który dostaliśmy, jak jeszcze mieszkaliśmy razem z mężem w kawalerce, przed ślubem, tak, tak mieszkaliśmy. E, dostaliśmy od jakiegoś tam chyba wcześniejszego pracodawcy mojego męża, który miał go po prostu wyrzucić, ale że on był dobry, a my byliśmy praktycznie bez mebli, no bo wiadomo jak to jest na początku, jak się to życie startuje z życiem, wspólnym życiem razem, no to wiadomo, że żeśmy nie mieli, myśmy mieli, ja miałam szafkę, miałam Od wujka, który miał sklep, to był właśnie ten G S-owski sklep, no to tam jakąś szafkę, która była mega ciężka i zamykała się, otwierała się, skrzypiała jak byk, no ale dla nas była super, no bo żeśmy nic nie mieli. Pralkę miałam od chrzestnego ojca, który zmienił sobie, nie pralkę, susza, yy, suszarkę, no, yy, wirówkę miałam od chrzestnego ojca, którą żeby zaczęła suszyć, trzeba było ręką ruszyć, bo coś tam się zepsuło, ale w końcu i tak wywirowała. Wirówkę, o tak chciałam powiedzieć. Pralkę miałam od pani, która wynajmowała nam dom. Też była zepsuta, też mój mąż coś tam naprawiał. Będziecie słyszeć y, piłę i różne rzeczy, bo w tej chwili mój mąż do tego stolika zrobi mi krzesełko, bo chcę sobie zrobić taki kącik YouTube'owy, a ja bardzo lubię y, rzeczy, które robi mój mąż, które są zrobione właśnie takie własnoręcznie, nie takie kupione ze sklepu. Mogłabym kupić, pewnie żebym mogła, bo podjeżdżam, kupuję, ale tak jest najłatwiej, a ja jestem taka dość sentymentalna, dlatego tutaj stoi też yy, maszyna. Tak, właśnie się ogarnęłam, że mówię bardzo szybko, ale ja bardzo chciałabym Wam dużo powiedzieć, stęskniłam się, yy, już jestem zdrowa, więc czuję się dobrze, no i wraca też moja szybka mowa. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Słuchajcie, tu sobie kućkam na ciasto na naleśniki. Mówię kućkam jak moja mama. A przed sobą mam taki, to jest mój notes, gdzie zapisuję sobie YouTube'owe sprawy, tak wam powiem. I tak samo tutaj właśnie mam te pytania od Marty w biegu. Ten tak chciałabym wam tutaj powiedzieć. I to jest tak, trzynaście pytań, to jest tak, tak świąteczny. I pierwsze pytanie, kiedy zaczynasz przygotowania do świąt? I tu wam powiem tak. Ja takich ekstra przygotowań do świąt nie robię, bo moje święta wyglądają tak, że yy, zazwyczaj w pierwszy dzień świąt robiliśmy urodziny Emilki, odkąd jest Emilka. Wcześniej yy, zazwyczaj spędzaliśmy w rozjazdach te święta. Yy, Wigilia najczęściej jest w domu mojej mamy, bo tak jak już wiecie, mojego taty nie ma już razem z nami. Yy, wcześniej jednego roku Wigilia była yy, w moim domu, wiesz, wtedy była mama, mój tato. Yy, Na Wigilii też była moja siostra, u mnie brat zazwyczaj jest z rodziną mojej, jego swojej żony, bo tam są rodzice. I oni tak jesteśmy podzieleni, raczej się nie spotykamy, nie udaje nam się zorganizować na tyle, żebyśmy mogli być wszyscy razem. Także takie świąteczne, no to ja sprzątam, nie? Ale ja nie mam znowuż takiego szału, że wow, muszę sprzątać, muszę okna umyć. Trzaskające mrozy, a dziewczyny myją okna. Nie. Jeśli widzę, że te okna są brudne, to ja już je wcześniej myję. Jeśli tak jak teraz widzę, to ja je umyję, ale ja je umyję tylko od naszej strony, od domu. Nie będę wychodziła i nie będę Ryzykowała y, przeziębieniem, bo idą święta i ja muszę okno umyć. Nie, nie mam czegoś takiego. Ja pamiętam z domu rodzinnego, gdzie moja mama y, na święta piekła ciasta. Słuchajcie, te ciasta były wszędzie. Na tej szafce, w dużym pokoju, w salonie. Y, słuchajcie, one były wszędzie. Ale to było kosztem zmęczenia mojej mamy. Ona była szczęśliwa, faktycznie szczęśliwa, bo napiekła tego wszystkiego i to były przeróżne serniki, makowce, oho, ho, ho. Ale jak ja potem widziałam, jak ona jest zmęczona, to ja powiedziałam, hello, czy ja tego chcę? Także ja nie piekę, nie robię czegoś wbrew sobie. Yy, mówię, kupimy sobie po kawałku albo weźmiemy od tej kuzynki. Yy, jeśli ona się w tym dobrze czuje, ona się w tym dobrze bawi, to nie robię tego po prostu, że ja muszę upiec to ciasto i będzie mnie szlag trafiał, że nie wyszło mi, będę wyrzucała i pieniądze, i mój czas, bo nie wyszło. Oddaję to komuś, kto to po prostu lubi. Yy, czy posiadasz kalendarz adwentowy? Tak, w tej chwili posiadam, ale przyznaję szczerze, że ja kalendarza adwentowego nie kupowałam. Zanim miałam kanał, kupowałam tylko te kalendarze z czekoladkami dla dzieci. I te one sobie otwierały i powiem Wam, że najczęściej trzymały się tych pierwszych dni, a potem albo zapominały, albo zjadały dużo przed, yy, przed tym, przed tą Wigilią. Po prostu dobrały się do tego i mało kiedy zdarzało się, żeby dotrwali tak dzień po dniu po jednej czekoladce. Dobra, rozłączam. Ale będziecie mieć filmik. Cięcia, klęcia i znowu. Yy, jakie filmy oglądasz w okresie świątecznym? No słuchajcie, powiem wam szczerze. Mam ochotę oglądnąć całą serię yy, Listy do M, bo oglądałam to, ale tak wyrywkowo, a chciałabym to przysiąść i oglądnąć naprawdę od pierwszego do ostatniego, bo tam jest tak życiowo. Ja bardzo faśnie lubię takie życiowe, takie normalne e, sytuacje, gdzie coś tam się dzieje i jest fajnie. E, na pewno oglądam Kevina, słuchajcie, no co za święta bez Kevina. Wkurza mnie ten film czasami, ale pamiętam, że całkiem inaczej na niego popatrzyłam, odkąd miałam dzieci. Bo jak ja bym zostawiła takie moje dziecko samo w domu, to ja chyba na mietle bym przyleciała. Nie wiem, poruszyłabym niebo i ziemię i ja do tego dziecka wróciłabym jeszcze tego samego dnia. Jakbym nie wróciła, to chyba bym sfiksowała. Także yy, całkiem inaczej oglądam tego Kevina, odkąd mam dzieci. I choć czasem mówię, Boże, znowu Kevin, to i tak siedzę i oglądam. Yy, czy masz jakieś wesołe, świąteczne wspomnienie? Yy, wiecie co, może zacznę od tego, że mam smutne. Mam smutne, bo w dwutysięcznym roku dziewiątego listopada zginął mój brat. I te święta, zaraz będę płakać. Pff.
I te święta, które były później, były najgorszymi świętami w życiu. Słuchajcie, yy, siedzieliśmy przy tej Wigilii, podnieść do góry. A nasze łzy kapały do tego barszczu, do tych... Bo wszystko było. Moja mama stanęła na wysokości zadania i wszystko przygotowała. I było też yy, miejsce, gdzie siedział mój brat. Yy, I był talerz z jego zdjęciem. To była najgorsza Wigilia w moim życiu. I potem niestety tych Wigilii było... I one już nigdy nie były takie jak wcześniej. Także nie życzę nikomu. Wiem, że teraz jest ciężki czas, że chorują ludzie, że umierają ludzie, że na pewno ktoś tu napisze mi, że znowu się ktoś z kimś pożegnał. Ale czy mam jakieś wesołe, świąteczne wspomnienie? To tak. W dwa tysiące szesnastym roku, cztery dni przed Wigilią, zostałam znowu mamą. Urodziła się Emilia, także urodziłam dwudziestego grudnia i do domu wróciłam albo dwudziestego trzeciego, dzień przed Wigilią, dwudziestego trzeciego. Także yy, Wigilię przygotował mój mąż, bo ja to nawet nie mogłam siedzieć na tyłku, bo tak mnie wszystko bolało, byłam po kolejnym cięciu. A, a we wózku obok była Emilia. Także mieliśmy czterodniowe dzieciątko. Śmialiśmy się wtedy, że nawet, y, że to pod y, choinką mamy Jezuska, bo ona tak właśnie tym wózkiem całym, z tym swoim kramem była pod choinką. Także y, to była naprawdę... Mm, mimo tego, że byliśmy sami, nie mieliśmy nikogo, bo chcieliśmy naprawdę odpocząć, to wszystko było takie trochę na wariackich papierach, bo to nowa rzeczywistość, wiadomo, dziecko, nieważne czy pierwsze, czy dziesiąte, stawia świat do góry nogami. Znowu musimy się jego nauczyć, siego, siebie nauczyć w tej całej nowej sytuacji, ogarnąć ten połóg, ten ból, tą radość jakoś tam ujarzmić, także to była chyba najlepsza Wigilia. I w ogóle Wigilię właśnie odkąd ma się własną rodzinę, docenia się bardziej, inaczej. Ma to inny sens, inne znaczenie. Człowiek inaczej do tego podchodzi, bo jako dziecko to, to jednak inaczej, bo tam się czekało wtedy, żeby zjeść tę Wigilię i buch pod prezenty, ale to w dalszym pytaniu. E, jak u Ciebie wygląda Boże Narodzenie? No to właśnie mówię, że Boże Narodzenie no to u mnie zazwyczaj jest e, teraz urodziny Emilii, która tu cały czas tupta i to ona tak hałasuje, wcześniej mąż, nie wiem, czy tam było widać, czy nie. W każdym bądź razie właśnie tak, e, że zazwyczaj zjeżdżali się do nas, staraliśmy się pomieścić I stronę męża, i stronę moją, czyli nasze rodziny, żebyśmy mogli razem świętować te urodziny. To był taki pretekst, żeby się spotkać, a oni też wszyscy bardzo chętnie z tego korzystali, więc tak właśnie to wygląda. Albo y, jeśli nie, no to odpoczywamy. To po prostu jest ten czas wyciszenia, odpoczynku, y, piżam i lajcik. Czego nie lubisz jeść ze świątecznego stołu? Słuchajcie, na pewno nie zjadłabym karpia. Mógłby być przygotowany, nie wiem jak, ja po prostu... Mm-mm. To nie, żadne galaretki, coś co się rusza, to nie dla mnie. Co najbardziej lubisz w świętach? Co najbardziej lubię? Yy, te świąteczne ozdoby. Te światełka. Yy, uwielbiam kolendy, słuchajcie. Yy, co jeszcze? No to, że przy tym wigilijnym stole na przykład yy, jesteśmy wszyscy tacy odświętni, że to jest tak, wszyscy się spotykają w końcu, usiądziemy, spędzimy trochę tego czasu. Prezenty, no pewnie, że tak. Lubię też prezenty. Ulubiona kolenda. Słuchajcie, Bóg się rodzi i to yy, najbardziej lubię na pasterce, kiedy jest yy, właśnie, bo często jest... Moment, bo gorąca woda.
No to jest.
Eee, na pasterce zazwyczaj jest orkiestra, jest głośno. Eee, I panowie się wtedy włączają i jest Bóg się rodzi, słuchajcie, i to jest tak zaśpiewane, że normalnie ciary się jeżą. Coś fantastycznego. Eee, na pasterkę u mnie mój tato chodził. Niestety nie zaraził mnie do tego stopnia, że no to gdzieś tam później jako nastolatka zaczęłam chodzić, ale tak samo udało mi się tutaj iść z moimi dziećmi i było fenomenalnie. Tam jeszcze te skrzypce, to wszystko to robi takie wrażenie, że normalnie ja na samą myśl yy, mam ciary. Po prostu ciary. Bóg się rodzi, tak zaśpiewanie, wiecie, panowie takie uhu, coś pięknego. Choinka sztuczna czy prawdziwa? Słuchajcie, i zawiodę was kolejny raz. Sztuczna. Miałam prawdziwą raz, jeden, jedyny raz i przez cały rok wydobywałam te igiełki z dywanu. Szlak mnie trafiał. To nie dla mnie. Ja wiem, że pachnie, że jest pięknie, ale ja, jeśli bym miała mieć żywą, to z korzeniem, żebym mogła ją potem posadzić, choć próbowałam i powiem wam, że ona umarła. Więc yy, nie, sztuczna, nie, ja wiem, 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 co usłyszę. Ja was przepraszam najmocniej, ale ja mam być szczera, więc sztuczna. Eee, ulubiony zapach w święta. No słuchajcie, tych dań wszystkich przygotowywanych w Wigilię. Ja uwielbiam, jak się to wszystko miesza, ta kapusta z grochem, z tym barszczem czerwonym, białym i grzyby, no coś fantastycznego. To właśnie te zapachy. Eee, ulu, ubranie świąteczne czy piżama? Świąteczne. Nie lubię piżamy. Znaczy piżama okej, do spania albo te dwie godziny. Ja nie jestem tym typem. Ja się lubię ubrać sama dla siebie, lubię się sobie pomalować, żeby czuć się lepiej. Jak jestem taka rozmemłana w tej piżamie, to nie jest tak fajnie. No wiem, że to by było fajnie, że bym powiedziała tutaj, wow, chodzę sobie w szlafroku cały dzień. To nie dla mnie. Ja lubię być zwarta, lubię wyglądać, bo ja się wtedy lepiej czuję i na pewno ubranie świąteczne, tak.
No i znowu mi ucięło. Yy, słuchajcie, skończyliśmy na piżamie. A, prezenty w Wigilię czy w Boże Narodzenie? Yy, Wigilię. Moja mama zawsze przygotowywała dla nas choć maleńki upominek. Właśnie yy, jako dzieci jedliśmy tą kolację yy, wigilijną, potem mój tato szedł do swojej mamy się podzielić opłatkiem, a my pędziliśmy pod choinkę, żeby coś tam właśnie dla siebie znaleźć i zawsze ten prezent mini, bo mini, ale był. I tak samo staram się y, zrobić tu, że mimo tego, że jest Mikołaj, to potem właśnie pod tą choinkę, żeby jeszcze coś tam wsadzić.
Ja na... Ja na ty.
Tak, yy, kolejne pytanie i to już jest ostatnie pytanie. Kiedy rozbierasz choinkę? Słuchajcie, teraz moja odpowiedź szczera, jak tylko zamkną się drzwi po księdzu, czyli po kolędzie. Yy, ksiądz wychodzi, a my wszyscy puch, lecimy do choinki, rozbieramy, a to jest tak yy, szałowa akcja, tak szybka. Wtedy szybko tu, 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 to ubrać choinkę to jest wyczyn, ale rozebrać to jest normalnie raptem dziesięć minut. Jak wszyscy się dopadniemy do tej choinki, to szybko zaklejamy. Jeden pakuje, drugi już tam zakleja te pudełka, trzeci opisuje i lecimy na strych, żeby posprzątać właśnie tą choinkę. I to jest właśnie ten moment, ten dzień. Także jak tylko wyjdzie ksiądz, to u nas jest rozbieranie choinki i przebiega to, mówię Wam, ekstra, mega, mega sprawnie. Choćby to była dziewiąta, bo czasami powiem Wam, że ta kolenda to przychodzi naprawdę bardzo późno. Nieważne, my rozbieramy wtedy właśnie choinkę. Słuchajcie, to jest, to było już ostatnie pytanie. Nie będę tu nikogo tagować. Jeśli ktoś z osób nagrywających ma ochotę nagrać taki tag, to zapraszam jak najbardziej, bo jest to dobry temat na film, na czasie yy, i fajnie można odpowiedzieć. Ja mam mnóstwo pytań pod filmikiem rozdania i też będę musiała Wam nagrać taki filmik. Mam nadzieję, że mój mąż jeszcze dziś zrobi dla mnie to krzesełko, yy, odrestauruje ten stoliczek i właśnie tam będę mogła Wam odpowiadać na te pytania, żeby nie przerywać tak jak tu. Buziaki, dziękuję, że byliście, że dla tych, co wytrwali do końca, to ja jestem pełna podziwu, bo to chyba najdłuższy film, jaki był na tym kanale. Także całuję, ściskam i do zobaczenia. A, i jeszcze przypominam o rozdaniu, które jest na kanale, bo ono jutro o godzinie osiemnastej się kończy.